Drogie dzieci, dziś wzywam was do miłości. Dzieci, bez miłości nie możecie żyć, ani z Bogiem, ani z braćmi, więc wzywam was wszystkich do otwarcia swoich serc na Bożą miłość, która jest niezmierna i dostępna dla każdego z was. Bóg posłał mnie z miłości do was, aby wam wskazać drogę zbawienia, drogę miłości. Jeśli nie miłujecie wpierw Boga, nie będziecie mogli umiłować ani bliźniego, ani tego, kogo nienawidzicie. Dlatego, dzieci, módlcie się, bo przez modlitwę odkryjecie miłość. Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie.